Siema! Powrót odcinków. Będą też odcinki z PESA na tym kanale. Jak coś. I zrobię chwilową przerwę. Muszę się zalogować na dobre konto, żeby sprawdzić, jak fajne są skiny. Dobra, już przygotowałem i jak mówiłem, już wróciłem do nagrywania. Co? To jest znowu od 500? Widzę. No 8-bit. Proszę, jakaś postać, no dlaczego? W ogóle to jest nawet niezłe. Pyk, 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 cyk, myk, myk. Cyk, pyk. Dzięki temu można se szybciej zdobyć pierwszą, w sumie drugą skrzynkę. Zaraz, kto mi otworzył pierwszą? Nieważne. Nie wiem kto, ale okej, dobra. Dobrze, że nic nie widzicie, dobra. Sprawdzę, o co im chodzi. Dobra, to też możecie zauważyć. Nie dodaję na tym Supercell ID. Zapraszam na super widzowie. Co? Ja wyszłem? A, no tak. Zapraszam na kanał, zapraszam na ten, no, wiadomo jaki chyba. Dobra. Aktualizacja już jest. XD. Sprawdźmy skiny. Gdzie tu są skiny? No. Naprawdę? Skiny można tylko sprawdzić tutaj. Tak, tutaj. Dobra, sprawdźmy. O, fajny.
Dobra. Mroczny Lord Spike. A w końcu dodadzą temu Spike'owi jakiś dźwięk. Super Spike! Dobra, to jest słowa Lu, ale... Wielki finał, bla, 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 bla. Dobra. Nawigatorka Colette. Więcej przebrań. Elegant Lu. Dobra. Karl z głębi? Karl z głębin? XD. Ciekawe, jaki będzie następny ten tego, no. Kosmiczny W ból. Rozbójniczka serii.
Let's go! Let's go get him! Woohoo!
O kurde.
Boom! Boom!
Nieźle.
Bullet storm! Bullet storm! Sorry, noob.
Dobra. Chyba wyciszę ten dźwięk głupi. Dobra, już dźwięk wyciszony.
28. Czyli dzisiaj, dobra. W ogóle to powracam z nagrywaniem. No to już słyszeliście. Nie. Bo musi być coś na tą drugą stronę. Leps World Free. No. Papa Gierko. Musisz zostać wyciszona. Dobra. Jak coś, to gra będzie lecieć w tle, a ja będę rozmawiać o niej. Naprawdę? Musiałem włączyć ten, co już zrobiłem, pyk. Dobra. Mam jeden plan. Wracam z nagrywaniem i będę nagrywał na PlayStation. Komuś podoba ten pomysł, niech zostawi subskrypcję. No bo nie mam kompa, na którym mogę grać w Fortnite'a, więc będą nagrywki z OBS-a. Mogą być i nagrywki z OBS-a i może być live z OBS-a i w tym samym czasie odcinek z tego, przez tego czasami. No bo mam PlayStation PS Remote Play na kompie. No i ten. A w ogóle to wiecie co? Mogę wam nawet powiedzieć co.
To. Wracam do nagrywania. Do nagrywania. Proszę, ej. Zapraszam was do nagrywania, do oglądania. Dobra. Zacznijcie będziecie oglądać, prawda? Zdobyłem dwa. Będziecie oglądać każdy odcinek, prawda? Pyk. Teraz tu, pyk. Wiecie co? Mam jeden pomysł. I to szalony pomysł. Po prostu będę nagrywał odcinki z telewizora. Teraz patrzę tutaj i widzę, że subujecie. Bo wcześniej było 70, a teraz jest 69. Proszę, nie subujcie, bo już wracam na YouTube'a. A na 13 lat wbiję na Twitcha. Może. Dobra, jeśli wiecie jak zagrać. Jeśli wiecie jak zagrać w ten. Jeśli wiecie jak zagrać ten. Dobra, jeśli będzie, no, Jeśli będzie fajna rzecz w grze, której czasami nienawidzę. Mi chodzi na przykład grę, której nienawidzę. Nie nienawidzę Among Us, ale Among Us mi się nudzi. Dobra. Muszę w końcu nagrać odcinek z Crasha i ostatni odcinek tam. A nie, bo z Crasha będę dalej nagrywał na MK. Na T, T, Y, T Live, T, Y, T Live, T, T, Y, L, na T, Y, L, czyli Tomek T Live. Będę nagrywał live dalej. I może być takie coś, że jak będę robił odcinek, to też może być live w tym samym czasie. I na przykład będziecie na odcinku i na live'ie. I niektórzy moi widzowie, którzy nie oglądają moich live'ów, zauważą. Ale mi chodzi, takie przypadki czasami są, bo nie mówię, że zawsze jest takie coś. Bo na przykład nawet jak będzie live, to nie zawsze możecie być na odcinku. Ale no, odcinki i plus live'y to jest losowe, bo na przykład może się zadziać to, Jak zdarzy się to, że banują mi konto Fortnite, to twórcy Fortnite to wiadomo co, ale nie chcę tego mówić. Ale proszę, Epic Games, proszę mnie nie banować, ja nie cheatuję. A jak granie na PS4 przez Fortnite'a nazywacie oszukiwaniem, no to jesteście wiadomo jacy. Nie wiem, co bym miał cheatować w jakiejś grze, w której można się bić i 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 bić się broniami. Dzban. Sorry, że tym razem obrażam w końcu, ale YouTube chyba nie da za to. Sorry, jak powiedziałem to i teraz nie będę miał odcinków, więc no. Dobra. I jeszcze jedna ważna sprawa. Wiecie co? Wiecie co, czy nie? Nie nagram Among Us, dopóki nie będzie DR-shipa. Więc jak będą jakieś odcinki, to będą albo z tych gier, co trochę nie lubię, albo z tych gier, co lubię, ale nie tak stanowczo, jak na przykład Fortnite, albo gry, które bardzo lubię, na przykład Fortnite, albo inne takie fajne.
To było 5 dni temu. To znaczy, że aktualizacja była 4 minuty temu? Nie wiem. 5 dni temu. To znaczy, że aktualizacja była 5 godzin temu? Dobra. Wiecie, co chcę zrobić teraz? Mam pomysł. Nie będę robił odcinka z Among Us żadnego, ale z Fortnite'a w Among Usie? Może kiedyś. Jak co, jak będzie taki live, co będzie napisany, jak będzie napisany Among Us w Fortnite, jak będzie taki pierwszy live, to znaczy, że to jest i live, i odcinek, więc to będzie nagrywane przez OBS-a, znaczy live'owane przez OBS-a, nagrywane przez Playa. A nie zawsze jak streamuję z OBS-a, to nagrywam odcinek, bo też mogę zrobić tak, że jak mam OBS, że jak nagrywam na OBS-ie, to mogę sobie nagrać każdą grę, którą byście chcieli. Jak co, to te live'y są na Tomek to Live. I ocencie, czy... Dobra, dokończę to, co chciałam powiedzieć. I powiedzcie, czy to, że mogę, to, że będę robił live odcinki, będzie fajne dla was, czy złe?
Będę sprawdzał i będę mówił i do live'a, i do live'a, i do nagrywki. Jak to nie będzie was słychać na live'ie, ale nie, znaczy nie będzie was słychać na live'ie z OBS-a, ale będzie was słychać na odcinku, więc to jest plus. Więc jak ma z OBS-a, to możecie wbić. Będę was słyszał, bo będę miał słuchawki, ale inni, co będą oglądać live'a, to nie będą was słyszeć. A jeśli mam z PS-a, to znaczy, że na pewno nie będzie odcinka z live'em, więc jak chcecie, to wbić. Wtedy jak chcecie, to wbicie, albo jak nie chcecie, to nie wbijajcie, bo ja nie zmuszam do wbijania na live odcinki i tak dalej, więc jak chcecie być na odcinku, to wbijcie, a jak nie chcecie, to nie wbijajcie w te, co nie ma odcinków. Albo w te... No i czasami jak będzie no i też czasami będzie napisane live odcinek, no to czasami te słowa dwa live odcinek może być trolem z mojej strony, ale po prostu musicie patrzeć, czy to jest przez OBS, a jeśli to jest przez PlayStation Live, to znaczy, że to jest scam i to nie jest live odcinek, bo taki scam mogę czasami robić, że to jest niby live odcinek, żeby po prostu wbijali typy, które chcą być na odcinku, a nawet <laughs> nie zauważą, że to nawet nie jest przez OBS-a. XM.
Więc mówię to w tym momencie. Więc jak chcecie być na odcinku, to wbijajcie na te odcinkowe. Dobra, sorry, że się przedłużam. Ten. Jak nie chcecie być na odcinku, no to nie wbijajcie na te odcinkowe. No chyba, że po prostu chcecie pograć normalnie. W ogóle to live. Live'y, Tomek, ty live. Tam, gdzie będzie napisany Dropbox. To na pewno nie będzie moje, bo ja nie lubię Dropboxów robić. Ale zapraszam na swoje live'y, na Tomek Ty Live. Sorry, że aż tak się przedłużam, ale nie wiem, co innego powiedzieć. Dobra, okej. O. A, to też już mówiłem. No i jak będzie napisany spam F albo jak będzie napisany spam F, to będzie zapętlony live z tego. No ale już chyba nikt nie wchodzi. Nie lubi Fortnite, więc chyba teraz pewnie większość by się przełożyła na Fortnite, a nie Mine, a nie w ten. Dobra. A wiecie co teraz? Dobra, sorry, że się przedłużam, wiecie co teraz. To, że to mi pisze, że Mobizen zajmuje dużo energii. Zużywa dużo energii. Dobra, nieważne. Dobra. 30 minut ma być ten film dla mnie, według mnie. Dobra. Jak co, te filmy są dla zabawy, ale po prostu chciałem taki długi, że wracam na ty.
Dobra, chyba ja już kończę. Nie no, przecież miałem robić 30. A dobra, 28 zrobię. Dobra, jeśli wam się podobało, dajcie 10 łapek w górę. Dajcie 5 łapek w górę. Myślę, że wbijemy. A ja już dziękuję. Nara. No, kliknij się.